Boże! O co tutaj chodzi?
No nie, serio? <laughs>
Czy wchodząc do ASBIRO trzeba wyzbyć się bogactwa?
Nie, myślę, że <laughs> absolutnie.
Wyzbyć bogactwa, jak się przychodzi do ASBIRO.
Czy nigdy niczego się nie wyzbywałem, bym powiedział, że mogę czuć się sobą i dlatego lubię ASBIRO.
Całą jakby magią ASBIRO jest to, że każdy wchodząc do ASBIRO wchodzi takim, jaki jest.
Więc bardziej jak tu przyjdzie, to bardziej stanie się bogaty niż się tego wyzbędzie.
Przebywając i wchodząc, można zdobyć bogactwo. Przede wszystkim wiedzy, <laughs> doświadczeń, wspaniałych kontaktów.
Ani się nie wyzbywamy bogactwa, ani nie poświęcamy niczego dla charyzmatycznego lidera i nikt za nas tej roboty nie zrobi.
Myślę, że trzeba być świadomym bogactwa.
Stając się częścią ASBIRO w jakimkolwiek sensie, nie trzeba od niczego się pozbywać, nawet swoich poglądów, chyba że są lewackie. <laughs> Poza tym jest w porządku.
Aby wstąpić do ASBIRO, nie trzeba wyzbyć się bogactwa, a wręcz przeciwnie, zacząć je pomnażać.
ASBIRO samo w sobie jest bogactwem, więc przychodząc do ASBIRO nie potrzebujemy żadnego innego bogactwa. To dzięki ASBIRO zostajemy naprawdę bogaci.